Znowu The Joy of Creation Reborn. I dzisiaj zawalczymy z Chicą. No, troszkę creepy, ale zanim to, widzisz tą statystykę? Tą. Naprawdę, naprawdę bardzo dużo z was nie subskrybuje tego kanału, a ogląda filmy, więc zasubskrybuj, dołącz do naszego grona, wesprzyj mnie, daj lajka jak możesz. I co? A, i zapraszam na Discorda, link w opisie. Dobra, to myślę, że możemy spróbować z Chicą. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli za cicho gry, bo ostatnio mieliście za głośno. Las, o w dupę. Las. No nie zapowiada się zbyt milusio. Już serio piwnica mi się bardziej podobała niż las. Okej, ale mam bardzo dużo czasu. O Jezu. Czy ona mnie tutaj zobaczy od razu? W 5 minut mam to znaleźć. A! Biegnij! Jezu Chryste, zgon! O mój Boże! A, nie, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja bardzo nie chcę. Nie chcę! Na początku się bardzo wydarłem. Mogę... To jest to? Tak, to jest to. Okej. Bardzo głośno gra i chyba sobie ją trochę przyciszę. Zaraz. Gdzie ona jest? O! A! Chica, ty creepie pieprzony. Chica, ty pieprzony creepie. Okej, mamy pierwszą rzecz. I musimy tutaj znaleźć 10 obrazków w 5 minut. A jeżeli chodzi o Chikę, to wydaje mi się, że ona działa w taki sposób, że jak się na nią patrzy, to mnie nie zabija, ale jak ma czerwone oczy, to trzeba spierdzielać.
O w dupę! O w dupę, w dupę, w dupę, w dupę! A, Chica. A, nie, nie, nie polubimy się, Chica. Nie polubimy się. Serio, Bonnie, Freddy, to są fajne postacie, ale Chica nie, nie, Chica nie. Idź stąd. A jakieś demonie przebrzydły. A jeszcze Foxy będzie, a podejrzewam, że Foxy będzie jeszcze bardziej creepy. W dupsko nie żyje, nie żyje, nie żyje, nie żyje. Jak się na nią w końcu nie patrzy, to ona się nie ruszy? Nie rozumiem. Chcę zrozumieć, ale nie rozumiem. A! Idź stąd! Nie! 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 No nie! Nie, ja nie chcę. Ja nie chcę. Ja nie chcę. Ja bardzo nie chcę. O nie. Czekajcie, ja się muszę wody napić. Nie będę słaby, nie wpiszę w Google'a, jak ona działa. Sam się dowiem. Tak, sam się dowiem. Nie, nie, nie dowiem się, nie dowiem się. Chica jest jedyną postacią w tej grze, która mnie serio przestraszyła! O mój Boże! O mój Boże! O mój Boże! Skąd? Wywaliłem się już prawie. Nie widziałem jej tam. Ja się tutaj boję, a wy będziecie się śmiać już. Ja was znam. Aaaa! O mój Boże! O mój Boże! Aaaa! Ja serio nie udaję. Weźcie, zejdźcie sobie niżej. Pobierzcie tą grę i kurde, sami zobaczcie. O mój Boże, będziecie się ze mnie śmiać, a ja tutaj się sram, no. Ale będę mieć rozpieprzony głos. Gdzie? O mój Boże! Aaaa! O mój Boże, o mój Boże. Dostanę zawału przez tą grę. Ja tutaj padnę. W prawdziwym życiu padnę na zawał. Przez pieprzoną creepy Chikę. Nie polubimy się, Chica. Nie polubimy się. Ty pieprzony pizzożerco.
Zróbmy deala, co? Ja ci pizzę zrobię do końca twojego życia, jeżeli kiedykolwiek zdechniesz. A ty mnie zostawisz, tak? Nie, nie widzę tego. Nie widzę tego. Aaaa! Jezu Chryste. Dupa i tak 80 sekund. I tak 80 sekund to bym wszystkich sześciu nie znalazł. Najgorsze jest to, że ona tak cicho chodzi. Ona nie drepta sobie jak Bonnie albo Freddy. Tylko ona McQueenie normalnie robi. Zapieprza jak... Nie wiem co zapieprza. Ale zapieprza szybko bardzo. I cicho. Oby kiedyś z ciebie zrobili... Obyś kiedyś trafiła do KFC. Obyś z ciebie zrobili nuggetsy. Tego ci życzę. Ty pieprzona, przerośnięta kaczko. Aaaa! Przepraszam. Przepraszam. Przepraszam cię, Chica. Ja wcale tak o tobie nie myślę. Aaaa! Lago dostałem, a ono już za mną jest. Ty wredny kurczaku. Okej. Dzień dobry. Jestem po dwudniowej przerwie od tej gry. Tak, dwudniowej przerwie. I może teraz się uda. Mam nadzieję, że nie macie mnie za głośno albo gry. Zaraz to sprawdzę, ewentualnie przyciszę. I będzie git. Lecimy. O Boże, za głośno jest ta gra. Dla mnie jest za głośno. Okej. O Jezu Chryste, się zesrałem. Okej, tak naprawdę potem już bardzo nie darłem ryja. Ale no nie było tam nic ciekawego, po prostu się przyzwyczaiłem do jumpscarów i skupiłem się na gierce. Przez 3 pieprzone godziny próbowałem to zrobić. Nie dało się, ale mi się udało. Ale to naprawdę jest tak ciężkie, że ja pierdzielę. Musiałem się wyuczyć, na którym konkretnym drzewie jest dany rysunek. Dosłownie na którym drzewie, bo ogólnie tam na każdym drzewie jest 100% szans na to, że się pojawi ten obrazek. I musiałem się wyuczyć.
Ogólnie miałem taką technikę, żeby co chwilę się kręcić jak gdyby i patrzeć, czy wokół mnie nie ma obrazków. Potem się już nauczyłem, więc sobie po prostu raszowałem, gdzie trzeba biec i tak dalej. Czas tutaj naprawdę jest bardzo ważny w tym. W tle macie przyspieszoną próbę tego, jak to robię. Możecie sobie zobaczyć. No i co? Zobaczcie tą udaną próbę. Dobra, mamy to, mamy to. Wreszcie, już byłem pewien, że dzisiaj tego nie zrobię. Nice! Nice! Siedzę tutaj 3 godziny. 3 godziny, nawet dłużej chyba. Dobra, Chica, do nogi. Ty wredny z kurczaku. I idziemy do Bobby. Wreszcie, o mój Boże. 3 pieprzone godziny. Włosy już mam całe rozpieprzone. Okej, mamy Chikę zaliczoną. Nice. W następnym odcinku będzie Foxy. I to będzie już ostatni odcinek jeżeli chodzi o The Joy of Creation. Pamiętajcie, filmiki są co tydzień w środę o 15. No i co? Mam nadzieję, że wam się podobało. I widzimy się już za tydzień. Jeszcze raz. No, to do widzenia. Cześć.